Najlepsza strona do wymiany skinów to oczywiście PirateSwap. Jeśli masz stare, niepotrzebne skiny, wbijaj i używaj kodu BARTOLO. On ci da trzydzieści pięć procent przy doładowaniu. Jeśli chciałbyś sobie dopłacić do nowych skinów, noże, karabiny, snajperki, pistolety, wszystko w zasięgu ręki. Potrzebujesz tego, jeśli masz nadmiar skinów w ekwipunku. Pamiętaj, kod BARTOLO wiecznie oddaje. Tutaj daje ci trzydzieści pięć procent do balansu. Możesz mieć nowy nóż, karabin lub cokolwiek zechcesz. Link w opisie. Cześć, siemano, jestem Bartolo, dziś mamy kolejny odcinek z serii Od zera do milionera na C S G O skins kropka com. Oczywiście na wstępie, drogi widzu, jeśli masz osiemnaście lat, możesz tylko oglądać, ale jeśli ukończyłeś osiemnaście lat, kod BARTOLO, który daje ci dziesięć procent przy doładowaniu, dwa dziesięć na start, codzienna darmowa skrzynka doładowując moim kodem wspierasz mnie oraz moją twórczość. Oczywiście subskrypcja, czerwony guzik na dole, łapka w górę, komentarz, social media, wbijaj na Discorda, bo tam możemy sobie razem pograć. I coś jeszcze chciałem powiedzieć. Hmm, przypomnę. A, a o co chodzi w serii? Zbieramy na B M W M pięć. Tak. Zacznijmy od giveawayów, klasycznie. Jest dziesięć aktywnych. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem osób bierze udział w tym. Tu bierze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście osób. Tu bierze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć. dwadzieścia dwie osoby. No, dwadzieścia dwie osoby i teraz tak. tysiąc czterysta mamy i zaraz to pomnożymy. Dołączymy do pierwszej bitwy za sto trzydzieści cztery złote. W trybie drużynowym, standardowym. Oj, słuchawki za głośno. Ojoj. A nie, my, okej. Gdzie to się, tu się pokrętło. No to już niedobrze, a jednak jeszcze jest w miarę git. Już jest nie git. A nie, wciąż wygrywamy. Essa. Dobrze się zaczyna. Z tego fejdzik trafia, nie? Aha. To ja bym zrobił na dwadzieścia skrzynek na szerdzie. Bez względu, czy wygram, czy wygramy, czy przegramy. Ale najprawdopodobniej wygramy. No i wygraliśmy. Essa. Tak, pięknie. Ile do przodu? pięć dyszek. Teraz skopiujemy bitwę. I teraz tryb cztery, short, utwórz. Bitwa za trzysta trzydzieści sześć złotych. Mamy poł, poł, poł. Mamy Sultana Tebosa. Poł, poł, poł uciekł. To weźmy może sobie Gisamu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i weźmy sobie Rosso Maka.
I tak, co by się nie działo, musimy to wygrać. Musimy mieć tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, no jakieś tysiąc trzysta trzydzieści złotych. Wtedy będzie sam zwrot. A my chcielibyśmy jeszcze zarobić, aczkolwiek marnie to widzę. Z tym, no ja mam więcej, bo ja już przekroczyłem chyba stówkę. Jeszcze nie, ale niedużo brakuje. Mm. Słabiutko. Banan jest drogi. Dobra, banan jest git. Fejdzik, no bardzo mały procent. Tu jest jakiś słabszy banan. Worm. Mm. Cyrex za dwadzieścia trzy złote. Mm, mm, mm. Kora mózgowa za dwadzieścia dziewięć, więc w sumie w miarę G. Mm. trzynaście, Flashback jedenaście, Nuclear Garden, ok. Marnie <laughs> widzę, kurwa, tutaj jakikolwiek zwrot, ok. Nie, dwadzieścia pięć, dwadzieścia, sześćdziesiąt pięć, siedemnaście. No z każdej skrzynki przynajmniej powinniśmy z dwie stówy wyciągnąć, żeby było dobrze. Nawet mniej, w sumie. W sensie z każdej rundy. No to by było w miarę git. dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset. No z dziewięćset złotych mam, to i tak nie będą duże plecy, jak będą te plecy. Aczkolwiek wciąż liczę, że jednak uda się zarobić, a nie narobić. Nie. Nie, bo jeszcze jedna została. Dobra. Tak zwana decydująca skrzynka. No i stówka pleców. Ale dobrze, dobra stówka, a nie więcej. Zróbmy jakąś bitwę na buście, za klocucha, jakieś randomowe skrzyneczki, na underdogu, albo może za całość nawet zróbmy. Już chyba tak, no to już nie starczy. Więc teraz tak, do stówki skrzyneczka. Dajmy tą, dajmy tą. Idealnie. Dajmy to na czterech, na underdogu. tysiąc trzysta siedemdziesiąt złotych bitwa. Drogi widzu, w tym momencie użyj kodu BARTOLO, a zobaczycie, że to wygram. Użyłeś? Mam nadzieję, że użyłeś, bo włącza, włączamy, dodajemy Adriana i wygrywamy. Patrzcie na to. Jak pięknie kod BARTOLO w tym momencie odda. Okej. Mogło być lepiej, ale to jest tylko pięć złotych między mną a Adrianem i właśnie chyba wychodzimy. Aha.
Okej. Dobra, pompa jest droga, ale mój tak też jest drogi. Już mam dwieście... Dobra, to jest drogi Galil. Musimy się jeszcze Michaela pozbyć tak naprawdę i się go jeszcze nie pozbyliśmy. Między mną a Michaelem jest dwieście dziesięć złotych różnicy. To jest chyba... O kurwa mać. Mm. A jednak mogłem użyć trybu klasycznego. Mhm. Ale czekajcie. No nie, to wciąż jest za mało, no. Ja trafiam skiny po pięć dych, oni po sześć złotych. Czy to są drogie naklejki? Dobrze. To wciąż jest za mało. Tylko mnie dogonili. Czemu to jest za sto osiemdziesiąt pięć złotych? No dobra, to mamy no, dwie paki. Co z tego? Mecha Industries. Wiecie dlaczego? Bo nie użyliście tego kodu Bartolo. Na pewno nie. O, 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 o. Nie ma szans, żebym wygrał. Więc, drogi widzu, kod Bartolo użyj. Subskrypcję zostaw. Komentarz zostaw. Dzwoneczek kliknij. Wbijaj na socialki. Zostań. Wbijaj. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć.